Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Dr Tony Cicoria, chirurg ortopeda, mając 42 lata, w sierpniu 1994 roku przeżył doświadczenie bliskie śmierci po tym, jak został rażony piorunem. Po krótkim czasie, kiedy poczuł się odłączony od swojego ciała, znalazł się w stanie pełnym miłości i spokoju. Po powrocie Cicoria odkrył w sobie magnetyczne wręcz pragnienie słuchania i komponowania muzyki, mimo że wcześniej nie miał doświadczenia w tej dziedzinie. Posłuchajmy kompilacji jego wybranych ogólnodostępnych wypowiedzi. Źródła w opisie filmu. Zaczynamy. Dorastałem w Kingston, Nowy Jork, spędziłem tam pierwsze 18 lat. Uczęszczałem do szkoły średniej zwanej Cytadelą. Grałem tam w piłkę nożną i zdobyłem tam edukację z dziedziny biologii. Na ostatnim roku miałem zaszczyt współpracować z Albert Szent-Györgyi, który był laureatem Nagrody Nobla. Wtedy mi to uświadomiło, że właśnie to chciałem robić. Miałem wtedy wizję pracy w laboratorium, w piwnicy dużej instytucji i dokonywania różnego rodzaju świetnych odkryć. Więc zdecydowałem się pójść na studia i spędziłem tam następne 5 lat, ucząc się fizjologii i biofizyki. Kiedy ukończyłem studia, nie było pracy. Wtedy dużo ludzi studiowało i kończyło studia, aby nie musieć iść na wojnę. Wojnę w Wietnamie. Z powodu tego, że wojna się skończyła, wtedy, gdy ukończyłem studia, na rynek pracy weszło wielu absolwentów z tytułami naukowymi. W rezultacie nie było naprawdę dobrych propozycji pracy. Więc pomyślałem, że muszę podjąć inną decyzję i pomyślałem, że pójdę na medycynę. Próbowałem zdecydować, jakiego rodzaju lekarzem chcę być i zdecydowałem się na ortopedię, ponieważ byłem jednym z tych dzieci, które uwielbiały rozkładać rzeczy na części, rozkładać je i składać z powrotem, odbudowywać na nowo. Myślę, że ze względu na moje włoskie dziedzictwo miałem jakieś geny związane z rzemiosłem schowane gdzieś w sobie, więc na to się zdecydowałem. Doświadczyłem śmierci raz, a dwa razy byłem bliski śmierci. Zostałem porażony piorunem, miałem też ciężki wypadek na motocyklu i raz wpadłem do stawu pełnego aligatorów. Miałem dość wstrząsające doświadczenia, które nauczyły mnie cenić każdy moment mojego życia. Nie będę siedział i patrzył, jak ono upływa.
Moja żona miała w rodzinie 5 osób mających urodziny w sierpniu, więc w sierpniu 1994 roku mieliśmy wspólne doroczne spotkanie. Wybrali miejsce nad jeziorem, gdzie była możliwość wynajęcia pawilonów. Żona wynajęła jeden, który mógł pomieścić nawet ponad 25 osób. To miało być nasze sierpniowe spotkanie rodzinne. Dostałem zadanie przygotowania grilla, więc byłem na zewnątrz i przygotowywałem jedzenie. Większość osób była w pawilonie. Na początku dnia na zewnątrz było pięknie, słońce świeciło, była przyjemna temperatura i wszystko wydawało się być w porządku. W pewnym momencie zdecydowałem, że powinienem zadzwonić do mojej mamy, żeby sprawdzić, co u niej, bo ona nie była z nami, a mój tata już umarł. Moja mama była więc sama i chciałem sprawdzić, co u niej, więc to zrobiłem. Poprosiłem kogoś, aby zajął się grillem i poszedłem dookoła budynku na jego front, gdzie był zamontowany płatny automat telefoniczny. Nie zdawałem sobie sprawy, że chmura burzowa nadciągnęła nad jezioro, a my byliśmy tuż nad jeziorem. Włożyłem więc monetę, wybrałem numer i próbowałem połączyć się z mamą przez ten aparat telefoniczny. Czekałem, sygnał pojawił się 6 czy 7 razy. Mama nie odebrała, więc pomyślałem, okej, pewnie jest zajęta. Spróbuję ponownie później. I w momencie, gdy zacząłem odsuwać słuchawkę od swojej głowy, aby ją odwiesić, usłyszałem ogromny trzask. I ten wielki błysk światła wydobył się z telefonu i trafił mnie prosto w twarz. Pamiętam, że widziałem to, jakby działo się w zwolnionym tempie. Odrzuciło mnie do tyłu jakieś 15 stóp, jak szmacianą lalkę. I kiedy to mnie odrzuciło, miałem najdziwniejsze uczucie, że się poruszam do przodu i pamiętam, że stałem tam. To nie ma żadnego sensu. Wiem, że widziałem błyskawicę, wiedziałem, że zostałem porażony i wiedziałem, że zostałem odrzucony do tyłu. Ale teraz stoję tutaj i nic nie ma sensu. Patrzę na telefon i słuchawka wisi i po prostu tam stoję absolutnie zdezorientowany. W tym momencie słyszę moją teściową krzyczącą, a ona jest na szczycie schodów, ja jestem na dole schodów. Ona zaczyna zbiegać po schodach, kierując się prosto na mnie. I pomyślałem, że nie może być dobrze, skoro moja teściowa biegnie na mnie i krzyczy. Stało się coś złego. Zeszła na dół naprzeciwko mnie, ale patrzyła w drugą stronę, w jej lewą stronę. Pomyślałem, że to naprawdę dziwne. To tak, jakby w ogóle mnie tam nie było. Myślę, co do cholery. Odwróciłem się, żeby iść tam, gdzie ona, i zrobiłem około 3 kroków i wpadłem na siebie leżącego na ziemi. Pomyślałem, o cholera, umarłem. To był taki szok.
W pełni się spodziewałem, że kiedy się umiera, to jest jakiś rodzaj sygnału, cokolwiek, coś co się wydarza, dzwonią dzwony, coś w rodzaju sygnału, hej kolego, nie żyjesz. Ale tego nie było. Było to po prostu bardzo naturalne przejście. Byłem w tym stanie w tej sekundzie i w następnej sekundzie byłem w innym miejscu. I przeszedłem od bycia w formie fizycznej do bycia w formie duchowej. Była tam pani, która czekała, aby skorzystać z telefonu i ona zaczęła mnie reanimować. Okazało się, że była pielęgniarką. A ja tam stoję i próbuję wołać do każdego, kogo widzę i ja widzę ich wszystkich, słyszę ich wszystkich, ale nikt nie może zobaczyć ani usłyszeć mnie. Wtedy przyszło mi do głowy, że stoję tak tutaj i dokładnie myślę w taki sposób jak zwykle. Mam pełną kontrolę nad swoim umysłem i myślę w swoim języku i w sposób, w jaki normalnie bym myślał. Miałem taką ogromną gonitwę myśli przechodzącą mi przez głowę, próbując to wszystko zrozumieć. Ale zdałem sobie sprawę w tym momencie, że kimkolwiek jestem, zawsze jestem. I nie ma czegoś takiego jak śmierć. Mój duch, cokolwiek czym byłem, jest wieczny. To było prawdopodobnie pierwsze duże uświadomienie, które do mnie przyszło wraz z tym, jak ta cała sytuacja się rozwijała. Że mój duch jest tu zawsze. Jesteśmy w tym ciele, które jest niczym więcej niż kostium, okrywający z wierzchu to, kim jesteśmy zawsze w naszej duchowej formie. Kiedy podszedłem do ciała i spojrzałem na nie, wydawało się, że mój stosunek do niego jest bardzo beznamiętny. To było tak, że to byłem ja, ale jednak nie ja. Ja jestem sobą. Wciąż jestem tym, kim zawsze byłem, a to nic więcej niż pusta skorupa. To było całkiem wstrząsające. Nie było to doświadczenie przerażające, było to uświadomienie sobie, że tak się rzeczy naprawdę mają. Wtedy pomyślałem, że nie ma sensu tam stać, bo nikt nie może mnie zobaczyć ani usłyszeć. Odwróciłem się i zacząłem iść w kierunku schodów i zamierzałem wejść po schodach, aby sprawdzić, co z moją rodziną. Spojrzałem w dół na ziemię i zobaczyłem, jak moje nogi zaczynają się rozpuszczać. Pomyślałem, okej, to robi się naprawdę dziwne. Kiedy dotarłem na szczyt schodów, straciłem całą formę. Byłem tylko kulą energii. Po dotarciu na szczyt schodów powinienem skręcić w lewo i pokonać jeszcze kilka schodków, ale nie zawracałem sobie tym głowy. Nie miałem formy, po prostu przeszedłem przez ścianę. Kiedy wyszedłem po drugiej stronie ściany, wyszedłem na górze ponad głową mojej żony, która siedziała i malowała twarze dzieci. Pamiętam, że zachowałem obraz w swojej głowie tego, kto tam był, jakie dzieci tam były, jak stały meble, w jakiej kolejności były ustawione dzieci. To stało się później ważną kwestią, kiedy porównywaliśmy notatki i byłem w stanie powiedzieć to wszystko i zweryfikować fakt, że tak, widziałem to i byłem tam.
Kontynuowałem przechodzenie przez ten pokój i kiedy wyszedłem z pokoju, wyszedłem przez dach i wtedy zaczęło się robić naprawdę interesująco. To było tak, jakbym nagle wpadł do rzeki czystej, pozytywnej energii. Było tam niebieskawo-białe światło, z którego emanowała ta energia. Jeśli potrafisz sobie wyobrazić taką energię, która jest całkowicie złożona z miłości i pokoju. Nie było tam innych emocji, żadnych innych odczuć, które miałem oprócz tego. I to było po prostu wstrząsające, czuć tak dużo miłości i pokoju pochodzących z tego źródła. Pomyślałem, więc to tak jest być po drugiej stronie. I w umyśle skakałem z radości. Przyszło do mnie, że to musi być energia Boga. To jest tym, co tworzy wszystko. Pomyślałem, że to jest najwspanialszą rzeczą, jaka może się komukolwiek przytrafić. Mieć takie doświadczenie i mieć takie odczucia. To był jedyny raz, gdy doświadczyłem czegoś takiego w całym moim życiu. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że zmierzam do jakiegoś miejsca. Zacząłem widzieć kolaż najlepszych i najgorszych momentów mojego życia. Tylko nie było zbyt wiele wyjaśnień albo myśli. To były tylko obrazy różnych rzeczy z mojego życia. Pozytywne punkty, negatywne punkty, traumy, cokolwiek to było. W tym momencie w jakiś sposób płynąłem w tym strumieniu i nie wiedziałem, dokąd zmierza i dokąd mnie zabiera. Ale to było ekscytujące. To była ekstaza. To było takie cudowne uczucie. I wtedy nagle, jakby ktoś przekręcił przełącznik. Nagle byłem w bólu i byłem z powrotem w moim ciele, krzycząc głośno w mojej głowie do Boga, do kogokolwiek, kto by tego wysłuchał. Proszę, nie zmuszaj mnie do tego. Nie chcę wracać. Miałem trójkę dzieci, żonę i kochałem swoje życie, ale nie było porównania do tego, czego doświadczyłem poza moim ciałem. Pomyślałem, proszę, nie zmuszaj mnie do tego. Byłem naprawdę zły. Chciałem zostać tam, gdzie byłem, ponieważ przeszedłem od absolutnej błogości do absolutnego bólu, gdzie to coś uderzyło mnie w twarz i gdzie wyszło moją stopą. Zdałem sobie sprawę, że nie mam wyboru. Pani, która mnie reanimowała, przestała i klęczała obok mnie. Minęło kilka minut, zanim byłem na tyle świadomy, że mogłem otworzyć oczy. A kiedy otworzyłem oczy, wszystko było takie naprawdę nieostre. Chciałem coś powiedzieć, aby jej podziękować, ale niestety wyszły ze mnie słowa. Jestem lekarzem, wszystko w porządku. Ale głupota powiedzieć coś takiego. W tym momencie zdałem sobie z tego sprawę, okej, nie myślisz zbyt jasno, wiesz, po prostu się zamknij i po prostu to przeczekaj. Oczywiście wszyscy zaczęli biegać dookoła, wzywać karetkę, wzywać policję. Pomyślałem, że nie chcę siedzieć na izbie przyjęć przez 4 do 6 godzin, żeby ktoś powiedział mi, że żyję. Więc zdecydowałem, że mają mnie po prostu zawieźć do domu.
Zadzwoniłem do moich przyjaciół kardiologów i moich przyjaciół neurologów, powiedziałem, co się stało i powiedzieli, żebym przyjechał do nich. Zrobili mi kardiogram i inne badania. Powiedzieli, że wszystko wygląda, jakby było w porządku. Miałem trudności w myśleniu, byłem u neurologa. Trwało to około tygodnia. Jedyne, co mi z tego potem pozostało, to że miałem problem z pamiętaniem imion ludzi. To minęło w ciągu około 10 dni. Wszyscy lekarze mówili to samo, że mam szczęście, że żyję. Po moim doświadczeniu bliskim śmierci bałem się komukolwiek cokolwiek powiedzieć. To był początek lat 90. i w tym czasie ktoś mógłby zadzwonić do urzędników i powiedzieć, że ten facet postradał zmysły. Może trzeba mu odebrać uprawnienia wykonywania zawodu, bo mówi o czymś, co nie ma sensu. Przez większość czasu trzymałem język za zębami. Rozmawiałem z przyjaciółmi i rodziną o tym, ale nie chciałem się wstydzić i nie chciałem też, aby ludzie nazywali mnie wariatem. Przed uderzeniem pioruna byłem na drodze akademickiej ortopedii. Chciałem publikować artykuły i byłem prezesem dużej corocznej konferencji na temat kręgosłupa. Byłem na tej drodze, a teraz nic z tego nie było już ważne. Byłem naprawdę w pewnym sensie zagubiony. Zacząłem się zastanawiać, po co przez to przeszedłem, ponieważ nie miało to dla mnie sensu. Wtedy nagle zacząłem mieć to nienasycone pragnienie słuchania klasycznej muzyki fortepianowej. Była to dla mnie duża zmiana. Byłem dzieciakiem z lat 60., liczył się rock and roll i nic innego. W wieku 7 lat miałem lekcję grania na fortepianie przez około rok, ale nie byłem tym zainteresowany. A teraz nagle mam to pragnienie słuchania klasyki fortepianowej. To było takie mocne uczucie, że pojechałem do Albany, gdzie było najbliższe miejsce, które miało płyty z klasyczną muzyką fortepianową. Pamiętam, kiedy tam wszedłem, ta płyta CD z Władimirem Ashkenazim grającym jego ulubionego Chopina po prostu wyskoczyła z półki w moje ręce. Pomyślałem, że okej, to oczywiste, że powinienem to mieć. Więc kupiłem tę płytę i zacząłem jej słuchać. Byłem absolutnie zafascynowany. Nie mogłem przestać słuchać. Słuchałem tego cały dzień i wkrótce potem zdałem sobie sprawę, że to nie będzie wystarczające dla mnie, aby tylko słuchać tej muzyki. Potrzebowałem nauczyć się, jak ją grać. I to był duży problem, ponieważ nawet nie miałem fortepianu i nie wiedziałem, jak grać. Pomyślałem więc, okej, co teraz? Następnego dnia jedna z naszych opiekunek przyszła i powiedziała, że się przeprowadza. Powiedziała, że ma taki stary fortepian, który chce zachować. Zapytała, czy mogłaby przechować go u nas w domu przez rok. Pomyślałem, okej, to trochę dziwne. Wczoraj myślałem, że potrzebuję fortepianu i nagle pojawia się fortepian. Więc zacząłem się uczyć, jak to robić, jak grać. Po paru tygodniach miałem sen, w którym wyszedłem na scenę. Na scenie widziałem siebie grającego w sali koncertowej, grającego muzykę na fortepianie. I jak podchodziłem do siebie, zdałem sobie sprawę, że to nie jest muzyka kogoś innego, że to jest moja muzyka.
Ta muzyka miała głośne zakończenie i obudziła mnie z głębokiego snu. Pamiętam, jak usiadłem na krawędzi łóżka i spojrzałem na godzinę, była 3:15 rano. Pomyślałem, że podejdę do tego fortepianu i próbowałem wydobyć z niego dźwięki, które słyszałem. Ale nie miałem pojęcia, jak pisać muzykę i nie miałem też pojęcia, jak ją grać, więc powiedziałem do cholery z tym i wróciłem do łóżka. Ale od tego momentu, ilekroć podszedłem do fortepianu, muzyka ze snu zaczynała grać. Mogła grać cały czas i gdybym to zignorował, zaczęłaby grać, kiedy tego nie chciałem, gdy próbowałem skoncentrować się na operacji, gdy próbowałem robić coś innego. To była taka potężna siła we mnie. Było to o wiele więcej niż mogłem zrozumieć. Następnego dnia musiałem znaleźć program do nauki pisania muzyki i był to program o nazwie Sibelius, który był programem nauki zapisywania muzyki dla opornych. Byłem w stanie dzięki temu programowi nauczyć się i zacząć pisać muzykę ze snu. Następne 7 miesięcy każdą wolną minutę spędzałem na tym. Dosłownie wstawałem o 4:30 i ćwiczyłem do 6:30, kiedy musiałem iść do pracy. Potem pracowałem 12 do 14 godzin i kiedy wracałem do domu, był czas, aby położyć dzieci do łóżka i wtedy, jak tylko były w łóżkach, ja byłem z powrotem przy fortepianie i byłem tam do północy albo do godziny 1:00. Grałem więc od 4 do 5-6 godzin dziennie i próbowałem się uczyć. Zostałem całkowicie opętany przez muzykę i fortepian i nic innego nie było ważne. Odkryłem, że muzyka przybliża mnie do tego uczucia, tej euforii istnienia po drugiej stronie. To prawie tak, jakby istniało połączenie, do którego mam dostęp. To częstotliwość, do której jestem w stanie się dostroić. I czytając o innych kompozytorach, wielkich kompozytorach, oni wszyscy mówili to samo. Mozart najczęściej o tym mówił. Mówił, że muzyka przychodziła do niego w gotowej formie i jedyne co robił, to ją zapisywał. Wiele osób tak spekulowało, że nasz mózg to nic innego jak odbiornik. Nie ma takiej możliwości na świecie, żeby mógł pomieścić wszystkie informacje, do których my mamy dostęp. Jest jakieś miejsce poza, z którym potrafimy się komunikować. Zajęło lata, zanim muzyka, która mnie obudziła, ujrzała światło dzienne. Obejmuje ona około 26 stron. Jest to całkiem długi utwór muzyczny jak na pierwszą kompozycję. Chciałem wiernie odwzorować muzykę ze snu. Została ona dobrze odebrana, więc kontynuowałem pracę nad nią. Utwór trwa około 25 minut i ma tytuł Fantazja, Sonata Błyskawicy. Najlepszym opisem tego, jaki usłyszałem, był od mojej córki Jordan, która powiedziała, że to przemawia moja dusza.
Powiedziała, że cały konflikt, jaki mam w sobie, przejawia się przez muzykę. Są fragmenty, które absolutnie zapierają dech w piersiach, są fragmenty, które są niemal demoniczne i złowieszcze i nagle przekształcają się w coś anielskiego. Pomyślałem, że muzyka jest tym, co wróciło ze mną. Byłem przekonany, że to był powód, dla którego zostało mi pozwolone, abym wrócił. Ponieważ teraz muzyka była moim powodem istnienia, prawie stała się religią. Były tego konsekwencje, naprawdę zostałem przez nią pochłonięty. Przeczytałem wszystkie książki o porażeniach piorunem. Czytałem o doświadczeniach bliskich śmierci, doświadczeniach poza ciałem. Poszukiwania doprowadziły mnie do światowej sławy neurologa Olivera Sacksa, który był znany ze swojej książki Awakenings, na podstawie której powstał film. Jego inna książka Muzykofilia opisuje ludzi z niezwykłymi zdolnościami muzycznymi. On wysłał mnie do Montrealu na funkcjonalne badania rezonansem magnetycznym wykonywanym w trakcie określonych zadań, aby sprawdzić, czy jakaś konkretna część mózgu ma coś z tym wspólnego. Jego zdaniem ma to związek z fizycznością mózgu i na pewno ma, ale dla mnie w tym kontekście nie łączy się to z tym, że gdy muzyka przychodzi do mnie, przychodzi sekcjami. Prawie tak, jakby komputer ściągał plik. Fizycy kwantowi rozważają, czy nasze mózgi nie są po prostu odbiornikami. Nie ma takiej możliwości, że mogłyby pomieścić wszystkie informacje, do których mamy dostęp. Mogą otrzymywać ogromne ilości informacji z innego źródła. Jest jakieś miejsce poza, z którym potrafimy się komunikować. Jestem pewny, że to wszystko ma cel. Wiem, że czuję duży nacisk od środka, aby pisać muzykę, aby ją publikować, aby inni ludzie mogli jej słuchać. Jest w tym coś ważnego, że inni ludzie mogą słuchać muzyki i jej doświadczać. Dokładnie co to jest, nie wiem. Czy to pierwotna rozrywka, czy to coś na poziomie nieświadomym, co jest komunikowane do innych ludzi. Mogę mieć taką nadzieję i mogę mieć nadzieję, że przyniesie to komuś pokój umysłu, zrozumienie, że jest coś więcej niż to życie. Że gdy opuścisz to, to pójdziesz do lepszego miejsca, które ma tak wiele więcej do zaoferowania niż to. Próbowałem też przekazać to pacjentom, którzy umierali. Absolutnie dziękuję Bogu, że wróciłem, bo ominęłoby mnie dorastanie dzieci, ominęłoby mnie tak wiele spraw, które są ważne. Bierzemy je jako coś normalnego, tak dużo życia traktujemy jak coś normalnego. Musiałem zostać trafiony przez piorun, aby odebrać wiadomość: powąchaj róże, kolego, w tym życiu jest więcej niż zauważasz. Staram się teraz tak żyć. Życie istnieje po śmierci. Jesteśmy w tej formie przez pewien okres czasu, a potem opuszczamy tę formę i stajemy się czymś innym. Więc jest to tylko kontinuum istnienia. Ciągle przez to przechodzisz w tym procesie, w którym się reinkarnujesz w coś innego lub w kogoś innego.
Twój duch trwa, a ty przechodzisz przez ewolucję uczenia się i fazy uzdrowienia i zrozumienia, czego doświadczyłeś w tym obecnym życiu i nad czym będziesz pracować w następnym. Mam na myśli, że po to tu jesteśmy, aby się uczyć, doświadczać i ewoluować duchowo w istotę wyższą niż jesteśmy teraz. Z mojego punktu widzenia każdy może wrócić do źródła, ale trzeba sobie wypracować drogę powrotną. I możesz to zrobić, przechodząc przez poligon doświadczalny. Rozwijasz się poprzez doświadczenia. Są dwie biegunowości, jest pozytywna i negatywna. Poruszanie się wzdłuż dodatniej polaryzacji jest służeniem innym, co jest przeciwstawne biegunowości negatywnej, która jest służeniem sobie. Jeśli potrafisz myśleć wzdłuż linii służenia innym w codziennym życiu, to daje ci więcej korzyści, aby rozwijać się duchowo i ostatecznie znaleźć drogę do domu. Ponownie połączyć się ze źródłem, z którego wyszło wszystko. To była najwspanialsza rzecz, jaką kiedykolwiek doświadczyłem w życiu. Dano mi okazję zobaczyć, co dzieje się po śmierci. Śmierci nie należy się bać, to tylko zmiana formy. Nadal istniejesz jako ten, kimkolwiek jesteś i zawsze będziesz. Przed moim doświadczeniem z piorunem byłem bardzo osadzony w nauce, w sensie pojmowania, czym jest rzeczywistość, a teraz ja całkowicie rozumiem, że jest dużo więcej naszego istnienia, niż mamy jakiekolwiek pojęcie o tym. Gdyby każdy mógł tego doświadczyć, zanim umrze, miałby zupełnie inne spojrzenie na życie i to, co tutaj robimy, i to by zmieniło wszystko. Od początku jesteśmy okłamywani przez kościoły i państwo w celu kontroli populacji. Na przykład cesarz Konstantyn przeprowadził sobór w Nicei w roku 325, aby zdecydować, jakie mają być doktryny Kościoła katolickiego i jakie księgi zostaną włączone do Biblii. Cesarz Justynian przeprowadził sobór, aby pozbyć się idei reinkarnacji. Aspekty historii Boga Jahwe i Jezusa Chrystusa zostały zmanipulowane i sfałszowane, aby zapewnić to, żeby ludzie żyli wiecznie w strachu. Teoria jednego życia człowieka jest znajdowana w populacjach wywodzących się lub na które miało wpływ Imperium Rzymskie. Prawda jest taka, że człowiek ma dualną naturę. Mamy naturę duchową, która jest nieśmiertelna, i naturę fizyczną, która jest śmiertelna. Wszystko sprowadza się do jednej kwestii. Czym jest świadomość? To trudny koncept, a jak Ian Stevenson kiedyś powiedział, nie ma nic bardziej problematycznego niż nowa idea, szczególnie dla nauki. Warto tu wspomnieć przypadek doświadczenia bliskiego śmierci Pam Reynolds. Jest to interesujący przypadek, ponieważ jest dobrze udokumentowany.
Ona jako nieliczna miała w trakcie doświadczenia bliskiego śmierci monitorowaną aktywność elektryczną serca i mózgu. Linie były płaskie. Można było ją uznać za martwą zarówno jeżeli chodzi o serce, jak i o mózg. Myślę, że jest ważne, aby omówić ten konkretny przypadek. Ta kobieta miała ciężkie bóle głowy. Poszła do doktora Michaela Seibauma, została przydzielona do doktora Spetzlera w Instytucie w Phoenix w Arizonie. Doktor Spetzler był pionierem specjalnego rodzaju operacji zwanych stand still. W trakcie operacji całkowicie zatrzymywali serce oraz aktywność mózgową. Wtedy dokonywano operacji. Pam została znieczulona, miała podłączone EEG, elektroencefalogram, aby monitorować aktywność pnia mózgu. Miała monitory słuchowe włożone do obu uszu, które wydawały z siebie kliknięcia o natężeniu dźwięku 100 dB i częstotliwości 11,3 na sekundę do obu uszu. Tak więc nie mogła nic słyszeć. Odpowiedź pnia mózgu na wszelką stymulację była ciągle monitorowana na trzy różne sposoby. Została wprowadzona w hipotermiczne zatrzymanie serca. Została podłączona do maszyny natleniającej zewnętrznie. Temperatura jej ciała została obniżona do 15,56 stopnia Celsjusza, aby zapewnić jak najmniejsze uszkodzenia komórkowe. Jej serce zostało zatrzymane. Obejście serca, krążenie zewnętrzne zostało zatrzymane. Zapis jej elektroencefalogramu był kompletnie płaski. Jej mózg i serce nie żyły. W tym momencie krew została oddalona z jej mózgu poprzez podniesienie przedniej części stołu do góry. Wtedy dr Spetzler usunął bezpiecznie tętniaka. Potem proces został odwrócony, przywrócono krążenie zewnętrzne, ciało zostało ogrzane, serce zostało uruchomione. Aktywność mózgu i serca zostały przywrócone. Wszystko wydawało się przebiegać normalnie. Do czasu, gdy została przewieziona na oddział pooperacyjny, gdzie miała dojść do siebie. Pomimo tego, że miała odnotowany brak aktywności mózgu i serca, była więc martwa, jeżeli chodzi o mózg i serce, miała doświadczenie poza ciałem. Podczas doświadczenia słyszała, jak chirurg kardiolog powiedział do doktora Spetzlera, że prawa tętnica udowa jest za mała i musi otworzyć lewą, aby zacząć bypass. Ona widziała, jak doktor Spetzler używał piły do czaszki Midas Rex, aby otworzyć jej czaszkę. Opisała dźwięk i wygląd tego urządzenia. To brutalny instrument, który wydaje okropny dźwięk, gdy jest włączony. Opisała stoły i rozmieszczenie wyposażenia w sali operacyjnej. Opisała rzeczy, które były na stole operacyjnym. Powiedziała, że obserwowała operację z punktu widzenia ramienia doktora Spetzlera. Potem doświadczyła tunelu, gdzie spotkała babcię i wujka. Oni szli z nią przez chwilę i ona chciała iść w stronę światła. Oni jej na to nie pozwolili. Zaprowadzili ją z powrotem do wejścia. W momencie, gdy jej serce zostało ponownie uruchomione, jej wujek wypchnął ją z tunelu.
Gdy była z powrotem w ciele, słyszała, jak lekarze zszywający ją słuchali muzyki. Był to utwór zespołu Eagles pod tytułem Hotel California. Bardzo się zdenerwowała jedną linijką tekstu tej piosenki. Możesz się wymeldować kiedy chcesz, ale nigdy nie możesz wyjść. Była zła, ponieważ nie chciała wracać, chciała iść do światła. To, co jest ważne w tym przypadku, to że wszystko, co opisała, będąc w sali pooperacyjnej, mogłaby wiedzieć tylko wtedy, gdyby była świadoma. Było jasne, że jej świadomość nie była połączona z jej ciałem ani z jej mózgiem. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.